Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na podsumowaniu naszego dorocznego konkursu na najpiękniejszą palmę i pisankę wielkanocną. W 2022 roku miasto Radzyń Podlaski, powiat radzyński wspólnie z Radzyńskim Ośrodkiem Kultury ogłosiły ten konkurs dla dzieci z przedszkoli oraz uczniów szkół podstawowych z terenu miasta i powiatu radzyńskiego. Celem konkursu jest kultywowanie tradycji związanych ze świętami wielkanocnymi, a także rozwijanie i kształtowanie wyobraźni plastycznej i zdolności manualnych oraz stworzenie dzieciom i młodzieży możliwości prezentacji własnych dokonań twórczych. Zadaniem uczestników było wykonanie palm i pisanek wielkanocnych, które to właśnie tutaj możemy oglądać. Na konkurs wpłynęło 78 prac, z czego 57 w kategorii przedszkoli, 12 w kategorii uczniów szkół podstawowych z klas 1-4 i 9 w kategorii szkół podstawowych uczniów z klas 5-8. Jury w składzie Arkadiusz Kulpa, przewodniczący, Tomasz Młynarczyk i Aldona Sadowska przyznało w sumie 11 nagród i 9 wyróżnień. Przy ocenie tych prac jury kierowało się następującymi kryteriami. Przede wszystkim zgodnością z tematem konkursu, samodzielnością wykonania pracy, pomysłowością autora, wybraną techniką, oryginalnością i walorami estetycznymi. Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa w Radzyńskim Ośrodku Kultury. Cieszę się, że tak licznie przyszliście do nas, ale są też z nami bardzo wyjątkowi goście w osobach burmistrza naszego miasta pana Jerzego Rębka, a także starosty radzyńskiego pana Szczepana Niebrzegowskiego, których powitajmy wielkimi brawami. Tak jak już wspomniałem, konkurs nasz ma już wieloletnią tradycją. Pierwszy został zorganizowany w 1975 roku i to właśnie Radzyński Ośrodek Kultury przez tyle lat organizuje konkursy na palmę i pisankę, jak również na ozdobę świąteczną przed świętami Bożego Narodzenia. Konkursy te poprzedzają kiermasze i już w najbliższą sobotę na Placu Wolności w Radzyniu Podlaskim odbędzie się Radzyński Kiermasz Wielkanocny, na który już w tym momencie wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. A w tym momencie na scenę zapraszam włodarzy naszego miasta i powiatu i bardzo proszę o zabranie głosu zarówno przez pana burmistrza, jak również pana starostę.
Bardzo serdecznie przede wszystkim kochane dzieci nasze tutaj witam, Państwa, rodziców, ale również nauczycieli, wychowawców. Witam serdecznie wszystkich. Proszę Państwa, to jest taka wyjątkowa chwila, bo tutaj tworzymy taką jedną dużą rodzinę, jedną wielką rodzinę. I to, że przygotowujemy się do świąt Wielkiej Nocy tutaj w takim gronie, jest czymś naprawdę wyjątkowym, czymś naprawdę wzruszającym. To, że są dzieci, ale są również rodzice. To, że ten zwyczaj pisania pisanek, również budowania tych pięknych, pięknych palm wielkanocnych. Myślę, że to gdzieś, ja powiem o sobie, gdzieś z domu rodzinnego to pamiętam z lat bardzo odległych, a w tej chwili mogę się cieszyć tutaj razem z Państwem, że kochane nasze skarby, dzieci w tym biorą udział, czyli jest przekazanie tych pięknych, pięknych takich naszych polskich, katolickich zwyczajów, tych takich zwyczajów, które są rzeczywiście takie poruszające do głębi, takie wzruszające wręcz. Dlatego też bardzo serdecznie wszystkim uczestnikom tego konkursu gratuluję, że jesteście tutaj, kochane dzieci, że jesteście Państwo. Ale również serdecznie dziękuję wychowawcom, nauczycielom przedszkoli, naszych szkół, jak również dyrekcji i wszystkim współpracownikom pana Roberta Mazurka, pracownikom Radzyńskiego Ośrodka Kultury, którzy Państwo tutaj tworzą tą taką wyjątkową atmosferę, cudowną wręcz atmosferę, gdzie nieprzypadkowo tutaj jesteśmy, prawda? I tym się należy cieszyć. To jest naprawdę coś, czego tak naprawdę nam bardzo potrzeba. Tego ciepła, które tutaj nam towarzyszy. Ale będąc przy głosie, chcę również, bo może takiej okazji już nie będzie, złożyć wszystkim Państwu, kochanym dzieciom, wszystkim, wszystkim rodzicom, dziadkom życzenia, jak najlepsze życzenia świąteczne. Życzę Państwu tego, aby pokój, aby ta wielka nadzieja towarzyszyła nam na co dzień. Tak aby to błogosławieństwo Boże, które spłynie na nas wszystkich przy tych przy tym, oczywiście w tym okresie wielkanocnym, aby towarzyszyło nam przez cały, cały rok. Jeszcze raz wszystkim serdecznie gratuluję i pozdrawiam. Dziękuję bardzo.
Bardzo się cieszę, że zostałem zaproszony przez pana dyrektora do tego, aby patronować tak pięknemu konkursowi. Chcę powiedzieć, że władze powiatu radzyńskiego Zawsze cieszą się właśnie z kultywowania tradycji, kultury narodowej. No ten konkurs wpisuje się w to, tak patrzę na te wytwory dzieci, naprawdę są przepiękne, są kolorowe, ale pierwsza myśl, jaka przyszła mi do głowy, gdy na Państwa spojrzałem i poczułem tę atmosferę tej sali, taką ogromną radość sprawia takie ciepło, taki rodzinny spokój, takie bezpieczeństwo. Jak często my nie doceniamy takich zwykłych, prostych sytuacji, kiedy jesteśmy razem, kiedy możemy się cieszyć, kiedy jest bezpiecznie, ale może nieraz Stwórca daje nam taką lekcję, żeby doceniać to, co się wydawało jeszcze nie tak dawno normalnością. Bardzo serdecznie chciałbym podziękować panu dyrektorowi Radzyńskiego Ośrodka Kultury Robertowi Mazurkowi za to, że kontynuuje właśnie tą tradycję, tak jak powiedział, blisko 50-letnią tych konkursów wielkanocnych. Dziękuję nauczycielom, którzy, myślę, przygotowywali wspólnie z dziećmi te wytwory. Dziękuję rodzicom, bo wiem jako wieloletni nauczyciel, że często jest tak, zanim powstanie na przykład karmik dla ptaka, to tatę ręce bolą, <laughs> a dziecko idzie do szkoły z karmnikiem. Broń Boże, nie sugeruję, że te palmy były przez mamy wykonywane, ale na pewno były pod ich nadzorem, bo są naprawdę przepiękne. Życzyłbym sobie tego, żeby w kolejnych latach, żebyśmy mogli się wszyscy właśnie na kolejnych edycjach tego konkursu spotkać, bo naprawdę jest bardzo, bardzo potrzebny dla nas, dla naszych dzieci. Gratuluję wszystkim, którzy będą tutaj laureatami, zwycięzcami, ale powiem tak, tu nie chodziło o pierwsze, drugie, trzecie miejsce. To chodziło o udział i uważam, że wszyscy, którzy wzięli udział, już wygrali, bo nabyli pewne umiejętności, które za chwilę, bo powiedzmy sobie szczerze, święta wielkanocne dosłownie będą za chwilę, prawda, w połowie kwietnia. I z tego miejsca chciałbym wszystkim Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne. Przede wszystkim Bożego błogosławieństwa, zdrowia, dużo miłości, ciepła, spokoju, żebyśmy mieli tą chwilę na zatrzymanie się, na ucieszenie się sobą nawzajem, żebyśmy mieli te baterie naładowane do dalszego biegu w nasze życie, w nasze obowiązki. Wszystkiego najlepszego i szczęść Boże.
Dziękuję bardzo. Pana burmistrza i pana starostę poproszę o pozostanie na scenie, a o prowadzenie podsumowania konkursu proszę Arkadiusza Kulpę, instruktora Radzyńskiego Ośrodka Kultury.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Wydaje mi się, że przed chwilą się widzieliśmy tu w czasie konkursu na najpiękniejszą ozdobę bożonarodzeniową. No a dzisiaj już mamy właśnie Wielkanoc prawie i spotykamy się na konkursie na najpiękniejszą palmę i pisankę wielkanocną. Ten konkurs był trochę trudniejszy, ponieważ był określony przedmiot typowy, właśnie albo palma, albo pisanka. I tak jak pan burmistrz przed chwilą powiedział, że to chyba są takie najbardziej chrześcijańskie atrybuty związane z Wielkanocą. Palma jest symbolem wjazdu Jezusa do Jerozolimy przed męką, a pisanka jest takim symbolem budzącego się życia, bo to święta wielkanocne są bardzo ściśle związane właśnie z wiosną. No przyznam się, że zawsze z taką radością czekamy na te konkursy, ale i z takim niepokojem właśnie my jako jurorzy i organizatorzy, ponieważ bardzo ciężko nam później jest to ocenić wszystko, bo my byśmy wszystkim tym przedmiotom przyznali pierwsze nagrody, ale konkurs jak to konkurs rządzi się swoimi prawami i musi być ktoś, kto został szczególnie doceniony. No i teraz odczytam protokół właśnie z tego, bo to do 25 marca było przyjmowanie tych prac, a we wtorek mieliśmy spotkanie jury, no i wyłoniliśmy właśnie tych zwycięzców tego konkursu. Protokół z posiedzenia jury konkursu Najpiękniejsza Palma i Pisanka Wielkanocna. W 2022 roku miasto Radzyń Podlaski i powiat radzyński wspólnie z Radzyńskim Ośrodkiem Kultury ogłosiły dla dzieci z przedszkoli oraz uczniów szkół podstawowych konkurs na najpiękniejszą palmę i pisankę wielkanocną. Jego celem było kultywowanie tradycji związanych ze świętami wielkanocnymi, a także rozwijanie i kształtowanie wyobraźni plastycznej i zdolności manualnych oraz stworzenie dzieciom i młodzieży możliwości prezentacji własnych dokonań twórczych. Zadaniem uczestników było wykonanie palm i pisanek. Na konkurs wpłynęło 78 prac, 57 w kategorii dzieci z przedszkoli, 12 w kategorii uczniów szkół podstawowych z klas 1-4 i 9 w kategorii uczniów szkół podstawowych z klas 5-8. Jury w składzie Arkadiusz Kulpa, przewodniczący, Tomasz Młynarczyk i Aldona Sadowska przyznało 11 nagród i 9 wyróżnień. Przy ocenie konkursowych prac jury kierowało się następującymi kryteriami: zdolność tematem konkursu, samodzielność wykonania pracy, pomysłowość autora, wybrana technika i oryginalność i walory estetyczne. I w kategorii uczniowie szkół podstawowych z klas 5-8 jury przyznało następujące nagrody. Będę wyczytywał i zapraszam tutaj wyczytanych na scenę. Pierwsze miejsce zajęła Anna Grabowska ze Szkoły Podstawowej nr 1 w Radzyniu Podlaskim. Zapraszam serdecznie. Drugie miejsce Julia Gordziejowska ze Szkoły Podstawowej nr 1 w Radzyniu Podlaskim.
Trzecie miejsce Aleksandra Obrębska ze Szkoły Podstawowej nr 1 w Radzyniu Podlaskim. A wyróżnieni zostali Izabela Polańska, Szymon Sobczak i Joanna Kojpik ze Szkoły Podstawowej nr 1 w Radzyniu Podlaskim. W kategorii uczniowie szkół podstawowych z klas 1-4 pierwsze miejsce zajęła Kornelia Makosz ze Szkoły Podstawowej w Białce. Drugie miejsce zajął Wiktor Wierzbicki ze Szkoły Podstawowej nr 2 w Radzyniu Podlaskim. A trzecie miejsce zajęła Ada Łabędź ze Szkoły Podstawowej nr 2 w Radzyniu Podlaskim. A wyróżnieni zostali Alicja Mućko ze Szkoły Podstawowej nr 1 w Radzyniu Podlaskim, Kacper Gołoś ze Szkoły Podstawowej nr 2 w Radzyniu Podlaskim i Hanna Zabłocka ze Szkoły Podstawowej nr 2 w Radzyniu Podlaskim. I w kategorii dzieci z przedszkoli mieliśmy największe tutaj trudności, bo tych prac wpłynęło dużo i wszystkie były świetne. I pierwsze miejsce zajął Piotr Syta z Przedszkola Miejskiego nr 2 w Radzyniu Podlaskim. I w tej kategorii przyznaliśmy dwa drugie miejsca dla Natalii Szczygielskiej i Weroniki Szczygielskiej z Przedszkola Miejskiego nr 3. Przyznaliśmy również dwa trzecie miejsca. Jedna z nich to Lena Wysokińska z przedszkola przy Szkole Podstawowej w Białce.
A druga nagroda przypadła pracy zbiorowej z przedszkola przy Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Radzyniu Podlaskim. Są to Karolina Ściborska, Zofia Kopeć, Mikołaj Rzepczyński i Łukasz Siwek. W tej kategorii zostali wyróżnieni Ada Piątek z Przedszkola Miejskiego nr 1 w Radzyniu Podlaskim, Oliwia Zając z przedszkola przy Szkole Podstawowej w Białce i Julia Frączek z Przedszkola Miejskiego nr 3 w Radzyniu Podlaskim.
Panowie jeszcze zostanie.
Także dziękujemy zwycięzcom, wracajcie do rodziców. A my mamy również małe upominki i dyplomy dla wszystkich uczestników naszego konkursu. Z kategorii klas 5-8 zapraszam na scenę Bartłomieja Golca, Małgorzatę Zając i Amelię Stańską. Z kategorii klasy 1-4 zapraszam na scenę Zuzannę Zajglic ze Szkoły Podstawowej w Białce, Joannę Włoszek, Dominika Sobczaka, Marię Piekutowską, Jakuba Niewęgłowskiego i Tymona Iwaszko.
Z przedszkola przy Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym zapraszam na scenę Julian Ryszko, Milena Koczkodaj, Igor Skowron, Łucja Maj, Gabriela Dorosz, Ignacy Klimiuk, Oskar Kucio, Nikola Nazaruk i Michał Dorosz. Z przedszkola Kacperek zapraszam Weronikę Nowicką. Z przedszkola przy Szkole Podstawowej w Białce zapraszam Łucję Milczarek, Aleksandrę Idzikowską, Ignacego Koczkodaja, Julię Matysiewicz, Zuzannę Koczkodaj, Sebastiana Książka i Aleksandrę Nakonieczną.
Zuzia Koczkodaj jest. Julia Matysiewicz. Ignacy.
Z przedszkola miejskiego numer 1 w Radzyniu Podlaskim zapraszam Zuzannę Mućko, Oskara Piątka, Kornelię Szymanek i Zuzannę Sokołowską.
Kornelia Szymanek.
No i teraz będzie przedszkole miejskie numer 2. To trochę potrwa, bo z tego przedszkola wpłynęło najwięcej prac. Także zapraszam. Martynę Grzywocz, Zuzannę Tracz, Milenę Narzędę, Wiktora Ryndaka, Annę Sikorską i Hanię Niewybłowską.
Dalej jesteśmy przy przedszkolu numer 2. Zapraszam Kornelię Szczepaniuk, Lenę Mazurek, Adriana Jurkiewicza, Małgorzatę Daniluk, Gabrielę Łukaszek, Cezarego Polańskiego.
Przedszkola, który się bardzo wstydzi. I mama może coś poradzić sobie, więc prosimy. Cezary Polański. Proszę mama. Musi pokonać ten strach.
Przedszkola numer 2 nadal. Zapraszam Julię Grzywną, Karolinę Burdach, Łucję Opałką, Hannę Siemionek, Tymoteusza Kiebla, Lenę Książek i Juliana Kalinowskiego.
Wielkie brawa.
Z przedszkola numer 2 zapraszam Daniela Kazimieruka, Julię Bielecką, Alicję Matejek, Wiktora Kucia, Fabiana Trojaka, Marcelinę Solecką, Amelię Hankowską, Aleksandra Niewęgłowskiego, Wiktora Króla.
Danielek taki jest skromny, że przeoczyliśmy.
Ale wielkie brawa dla Daniela. Teraz uśmiechnijcie się jeszcze raz do rodziców. Pomachajcie im. I wielkie brawa.
Teraz zapraszamy na scenę uczestników z przedszkola miejskiego numer 3. Alicję Koniak, Dominika Koniak, Lenę Świątek, Emilię Kacprzak, Marię Kozak, Patryka Siebielca i Alicję Mostowiec.
Także dziękujemy bardzo wszystkim uczestnikom i zapraszamy do konkursu w grudniu. W międzyczasie jeszcze będą święta i wakacje, także <laughs> można się pomyśleć, co zrobić. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, zanim jeszcze się rozejdziemy do domów, te wszystkie Wasze piękne prace w najbliższą sobotę znajdą się na tym radzyńskim kiermaszu wielkanocnym i cały dochód ze sprzedaży tych prac zostanie przekazany na rzecz uchodźców z Ukrainy. Myślę, że to jest bardzo szczytny cel. Już w tym momencie bardzo serdecznie Wam dziękuję jeszcze raz, że zechcieliście wziąć udział w naszym konkursie. Zapraszam na następne nasze inicjatywy. I na koniec chciałbym się przyłączyć do życzeń, które składał zarówno pan burmistrz, jak i pan starosta. Chciałbym Wam życzyć zdrowych, pogodnych świąt wielkanocnych spędzonych w gronie najbliższych. Dziękuję Państwu za to, że byliście z nami i do zobaczenia na kolejnych inicjatywach organizowanych przez Radzyński Ośrodek Kultury. Do widzenia.